Dzisiaj jest challenge serii, że jemy takie ciasteczko francuskie z dżemikiem z Lidla.
Tak, będziemy jeść ciastko. Nie z dżemikiem. A, to tylko z dżemikiem.
W sensie tu jest dżemik z keczupem.
Z keczupem. Z keczupem.
Lubię ten ketchup.
Pikantnym.
Yeah.
I ser z dżemikiem.
I plasterek sera żółtego z dżemikiem. Dla niektórych ludzi to jest normalne.
Tak, ale dla nas nienormalne.
I mamy wodę.
Więc tak.
Ej, chodź jemy ciastko z tym. <laughs> Nie no.
Nie, miało być. Dobra, najpierw zaczynamy od ciastka z keczupem.
Nie chcę.
Trzeba.
Ła. To dzień dobry, ej.
Pamiętajcie, że to jest...
Ej, dlaczego nie mamy miski na plucie nigdy?
<laughs> Będziemy do nocnika.
No. Czekaj do śmieci, przyniosę to śmietnik.
Czekaj, bo ja nie mogę keczupu wycisnąć.
Keczupu, nie keczapu.
Keczupu powiedziała.
Nie powiedziałaś keczapu.
Powiedziałam keczupu.
Może normalni ludzie to mówią keczapu.
Boże, gdzie tu tak blisko nas? No, też takie... Dobra, muszę tak zrobić.
Tu plujemy.
O fu! Flex!
A tu siedzi brat cioteczny Zuzi.
Tak. Chodź, pokaż.
Zuzy.
Pokaż się na chwilę, chodź.
On się boi.
Cześć! No tutaj bliżej! <laughs> Dobra.
Się focia na fejsie. Się boję!
Dobra. Fu, weź, ja sobie za dużo tego nałożyłam. Dobra.
Nie, nie zjem tego.
Zjesz to.
Nie.
Trzymaj. Na 3, 4.
Ale mi teraz za dużo dałaś.
Nie, mamy porówno. Dobra, na 3, 4 jemy to.
Ja się boję, nie zjem, nie, czekaj, nie.
Zjesz to. Dobra, 3, 4, 3.
On się śmieje. Ja się boję, nie zjem, nie.
<laughs> Dobra. Ogarnij się, jemy. 3.
Nie, nie zjem.
Zjesz.
Nie.
Tak.
3.
4.
4. Ufu.
Nie, nie złe.
<laughs>
<laughs> Bo ja samo ciasto francuskie czuję. Nie, jest złe. <laughs> Ja samo ciasto francuskie czuję, dlatego nie jest dla mnie złe.
No jest dziwna.
No wow. A ona chyba strasznie wolna.
Fu. Ochyda. Chule.
Myślałam, że będzie gorsze. <laughs>
Nie wzięłam łyżeczki do dżemu.
A ty się patrzysz.
Nie wzięłam łyżeczki do dżemu.
To ja pójdę. Okej? Pójść?
Ja pójdę.
O właśnie, to leci.
O no, to leć. Wiesz gdzie, no nie? Wszystko jest w szufladzie.
Wiesz? Ale teraz...
Tam, gdzie jest ten blat.
No wiem.
Dobra. To my w czasie będziemy mówić.
No...
Tak, jutro będzie no, Baby Food Challenge.
Niedługo będzie filmik Baby Food Challenge z Mają. Będzie soczek jednak też, bo Maja kupuje soczek.
No. A my
Dwa obiadki i dwa deserki.
Myślę, że to będzie super przeżycie. Nigdy nie jadłam takich kerberków.
Ble.
Ja nawet jak byłam mała.
No.
Jadłam buraki, byłam cała taka w burakach.
<laughs> Kocham buraki.
No.
Tylko nie takie w stołówce szkolnej, bo tam są niedobre.
Mhm. A ja nigdy nie jadłam na stołówce. To nie wiem.
Tam są takie przeciery buraków. Ble.
Uf, dobra. O, już mamy.
O, ma łyżeczkę. No, siadaj tam, zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi, zamknij drzwi.
Za życie. Dobra. Nakładamy i ja sobie robię rulonik.
Ale to nie musi być takie złe.
No nie wiem.
Tak <laughs> jak ciasteczko z ketchupem.
Tobie tyle samo nałożę, tak malutko.
No.
To połóż to na talerzyk.
Czekaj, ale tak bardziej przy przodzie, żebyśmy mogli...
No właśnie to zawiniemy.
Aha. Nie no,
Zawiniemy to w rulonik.
bardziej się boję sera z ketchupem niż ciasteczka.
Sera z dżemem!
No właśnie. Sera z ketchupem się...
Ser z keczupem to każdy może zjeść.
Nie, nie każdy.
Ja zawsze jem ser z ketchupem.
Czekaj.
Ja nie jem ser z keczupem, ja się brzydzę
O, ja sero...
Ja zawsze z ketchupem jem, bo kocham ketchup.
tym.
Ja się boję, ej.
O, ja sobie zrobiłam pierożka.
A ja się brzydzę serem z keczupem.
Ja sobie pierożka zrobiłam.
Czemu?
O fu, z dżemem!
Nie wiem.
O fu, nie, ja tego nie zjem.
Tak samo samego sera się brzydzę. Jest.
Dlaczego?
Nie wiem.
Dobra, jest z ketchupem.
Nie, ja tego nie chcę.
Nie, ja tego nie zjem.
Zjedz.
Nie, odpada, ja tego nie zjem.
Masz to zjeść.
Dobra, Zuzia, to dla YouTube'a.
Nie zjem!
Zakryj to tak w serze, jakbyś jadła z ogórkiem.
To ja to zjem.
To masz.
Nie! Nie dwa, no! Chodzi
Nie,
Oj, przycinasz
tak.
ej, mi się to rozwaliło.
literka. No to dupa musi być zawalona, nie? Przepraszam za słowo.
Trzy.
Nie, czekaj, czekaj.
Ty nie odliczaj.
Czekaj chwilę, muszę się przygotować psychicznie.
Już odpalam. Dobra. To jest dziwne. Jesteś oblana lodem, także ty głupio wyglądasz.
No to trzeba to od razu do buzi wziąć i tyle.
Dobra.
Nie!
Tak!
Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela!
Czwartek, piątek, sobota, niedziela. Wzięłam tego. Pluj! Nie zjem tego, ej, jeszcze jaka.
Nie wypluwaj.
Masz, chcesz?
Nie, ja tego nie zjem.
Takie ciasteczko z dżemikiem. Leży to i to ja żygać.
A poszła żygać.
O Boże. Ja mam to teraz jeść. Chodź tutaj, ja nie chcę sama nagrywać. Zuzia, chodź, bo ja nie chcę sama nagrywać!
To ja to zjem.
Masz. On to będzie jadł!
3,
No.
2, 1.
Brawo! Idź do łazienki.
Lec!
No, czyli ja tego nie zjadłam, on to zjadł, Kasper to za mnie zjadł.
Naprawdę.
No.
O matko, się poszukałam.
No. Naprawdę?
O Boże.
Pij. Aż takie niedobre? Dobrze, że on to sam nie zje.
Nie.
Czekaj.
Na pewno nie dla mnie.
Widziałeś?
Fu! Kacper, nie pękaj!
Ja tego nie zjadłam.
Ja na chwilę myślałam, że zaraz puszczę Paweł tutaj.
Ale i challenge zaliczony. A mi nie.
O!
I Kaspra też challenge zaliczony.
Ochyda.
Chcesz jeszcze moje picie?
Wiesz co? Lepiej daj to Kasperowi. Kasper, napij się wody.
No masz.
O fu. Ja to się zrzygałam, naprawdę.
O Boże.
O fu.
Słyszałaś, co ja do ciebie krzyczałam?
Nie.
Zuza, czyli ja mam to teraz jeść?
Nie, o fu, naprawdę nie. To jest straszne.
Dobrze, że ja tego nie jadłam.
Mam nadzieję, że to się nagrało.
Dzięki, że to za mnie zjadłeś.
No, bohater. Dobra, no to komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie.
I piszcie, czy chcecie jeszcze jakiś z nim filmik. Może będzie chciał.
No właśnie.
Chcesz?
Dobra, to teraz on chce...
Ty chcesz?
Nie, on chce wyłączyć.
A, on chce wyłączyć.
Dobra, no to pa! Czerwony przycisk.